Start 300, 5 prawy, do nie tnij, 3 lewy zacisk, do 4 prawy. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1, start. 300, 5 prawy, do nie tnij, 3 lewy zacisk, 5 prawy, do nie tnij, 3 lewy zacisk. Do 4 prawy, do tnij, 3 lewy, do 2 prawy, zacisk. Do 6 lewy. Do 6 prawy, długi otwiera, 30, prawą do 2 lewy, zacisk. Do 3 prawy, do 5 lewy, lekko tnij. Do 5 prawy, długi przez szczyt, do nagły 5 lewy przez szczyt, otwiera, 50. 1 prawy, długi, otwiera. Do nagły 4 lewy otwiera i zacisk 4 lewy, bardzo długi, 80. 2 prawy, lekko tnij i 3 prawy tnij. 3 lewy, długi, zacisk, prawą przez 80, szczyt. I płasko lewy 150. 6 lewy 50. 4 prawy otwiera, 6 bardzo długi zacisk przez szczyt na słup. 4 lewy bardzo długi otwiera, 6, 60. Płasko prawy 50, 3 lewy długi. Do 5 prawy długi i krótki 4 prawy. Lewy 4 długa ciasno. Do 6 prawy długi przez szczyt powoli 30, 1 prawy długi zacisk. I 3 lewy długi otwiera 100. 3 lewy długi otwiera i zacisk do 5 prawy 30. 2 prawy zacisk. Do 6 lewy, do 5 prawy, lekko tnij, 5 lewy zacisk. Do 5 prawy długi wąsko 30. 4 lewy otwiera, 6 bardzo długi 30. 5 prawy przez szczyt lewą przez 30, 4 prawy lekko tnij.
Do 3 lewy zacisk 100. 6 prawy 150. 6 prawy 30, nie tnij, 3 lewy zacisk. Do 4 prawy bardzo długi otwiera, do 5 lewy długi. 30, 3 prawy długi. Do 4 lewy bardzo długi otwiera. Do 5 prawy bardzo długi otwiera, do 6 lewy. Do 6 prawy długi, do 4 lewy bardzo długi otwiera środkiem przez 30. 6 lewy do 5 prawy bardzo długi zacisk 100. Do 4 prawy, do 4 lewy długi zacisk. Do 4 prawy 80. Płasko prawy przez szczyt do 5 lewy 40, 3 lewy zacisk. Do 3 prawy, do 5 lewy długi. 50, 6 lewy, ostrożnie 30. 50, 6 lewy, ostrożnie 30. 3 prawy, zacisk, otwiera, 6 długi, 30. 2 lewy długi zacisk, do 3 prawy zacisk przez metę. Zwyczajnie ukończyłeś ten etap najszybciej.
Start 70, płaski szczyt, 86 prawy. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1, start. 70, płaski szczyt, 80, 6 prawy. 36 lewy, długi zacisk. Do 6 prawy długi przez szczyt 50. 6 lewy długi otwiera przez szczyt 50, płasko środkiem przez długi szczyt 100. 6 prawy 100, 5 lewy długi przez szczyt 100. 4 prawy bardzo długi otwiera 100. Powoli środkiem przez szczyt do 3 lewy zacisk. 50, 6 lewy długi zacisk 150. 4 prawy długi przez szczyt 50, 4 lewy. 50, 5 prawy długi otwiera 30. Nagły 5 lewy 100, 6 prawy. 100. 6 prawy długi przez szczyt 120. 6 lewy długi otwiera przez szczyt 50. 5 lewy długi 120. 6 lewy długi zacisk 30, 5 prawy bardzo długi zacisk. 34 lewy. Lewą przez 150. Tnij 5, prawą przez 150. 5 lewy długi otwiera przez szczyt do 4 prawy długi przez szczyt. Do 4 lewy długi przez szczyt powoli 30, skręt 2 prawy. 30, 4 prawy lewą przez 30. 3 prawy zacisk do 4 lewy do 5 prawy. Do 3 lewy, do 5 prawy, do 3 lewy zacisk. 30, 6 prawy otwiera przez długi szczyt, 30. 4 prawy długi, 30. 5 lewy długi do ostrożnie, 3 prawy zacisk. Do 5 prawy, do 4 lewy długi, do prawą przez szczyt, 5 lewy.
Do 6 prawy, do 2 lewy, zacisk. Do 4 prawy długi zacisk, 2 długi, otwiera. Prawą przez 52, lewy długi zacisk, otwiera. Do 6 prawy, do 3 lewy długi, do 3 prawy, zacisk. Do 4 lewy 50, 2 prawy długi zacisk przez szczyt. Do 2 lewy zacisk, do 2 prawy długi, otwiera 30. 3 prawy, 2 lewy, bardzo długi, otwiera 50. Prawą do 3 lewy, do 2 prawy. Do 2 lewy zacisk, do 1 prawy długi, otwiera 50. Prawą do 5 lewy, do 4 prawy. Lewą przez 60, 4 prawy, bardzo długi, otwiera 30. 5 prawy przez szczyt, 3 lewy długi. Do 5 prawy, do 3 lewy długi zacisk 2. Do 6 prawy, bardzo, bardzo długi zacisk, 4 długi. Do 6 lewy, do 4 prawy. 50 przez szczyt, 3 lewy zacisk. Do 4 prawy 100. 2 lewy, bardzo długi, otwiera i zacisk do 4 prawy długi, do 2 lewy. Prawą przez 20, 6 lewy do 5 prawy, długi zacisk. Otwiera długi 80. 5 lewy, bardzo długi, do 4 prawy, do 2 lewy, zacisk. Do ostrożnie, 2 prawy zacisk, 2 lewy. Lewą przez 100, przez szczyt, 6 prawy, długi, 150. 5 prawy tnij do 6 lewy. Do 5 prawy długi, 120, 6 prawy.
54 lewy zacisk. Do 6 prawy długi otwiera 60. 4 lewy długi mocno tnij, do 4 prawy długi otwiera 30. 4 prawy wąsko do 4 lewy. 5 prawy tnij mocno do 4 lewy długi 52 prawy długi. 60. Ostrożnie, nie tnij, 2 lewy długi. Do 2 prawy bardzo długi 30. Ostrożnie, 5 lewy długi zacisk 3. 30, 6 prawy długi przez metę. 80, dohamuj. Zwyczajnie ukończyłeś ten etap najszybciej.